Dojazd ekipy skijumping kropka p l na wszystkie skocznie świata zapewnia Real Logistics, partner logistyczny serwisu.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Kuba, tutaj dzwony biją, to czas do rywalizacji, poważniejszej trochę niż w lipcu, no bo zima tak naprawdę tuż, tuż.
No tak, zima tuż, tuż, także takie e, ostatnie sprawdziany przed nami. E, no i cóż, no e, jutro jest niedziela, także będzie dobrze.
Stefan Hula tutaj nie będzie ułatwiał tobie zadania, stoi za kamerą, podejrzewam, że próbuje troszeczkę sprowokować. Yy, długa przerwa od rywalizacji, jest trochę spięcia, takich nerwów, kiedy się przyjeżdża po takiej przerwie?
E, nie, nie ma taki, takiego spięcia, bo e, jakby już też mam jakieś gdzieś tam swoje doświadczenie i wiem, jak mam podchodzić do takich zawodów i e, no takiego spięcia dzisiaj nie było.
Uśmiechasz się, to chyba na myśl o tym obiekcie, no bo chciałoby się rozwinąć skrzydła, rozłożyć te narty, ale czasu na to nie ma.
No nie ma, nie ma. Taki e, mały, mały bardzo ten obiekt dzisiaj. Skakałem praktycznie cały czas te same metry i e, no cóż, no wiem, nad czym pracować jutro, jutro trzeba wyciągnąć wnioski i skoczyć dalej.
Trudno złożyć myśli przy tym dzwonie, ale ostatnie pytanie jeszcze, to nad czym pracować, żeby było lepiej?
E, no tak jak zwykle nad odbiciem. E, ja mam teraz taki problem, że jakby ten, ten pierwszy start jest trochę e, jakby wycofuje się i e, potem przepadam do przodu i nie ma takiej, mm, próg mi tak nie oddaje, e, ale to jest taki niewielki błąd, który, e, który jak się naprawi, to da dużo metrów.
Powodzenia jutro.
Dziękuję bardzo.